Jeszcze jedno takie ćwiczenie, technika uderzeniowa, to jest typowa uderz- technika uderzeniowa w krtani, która jest tak naprawdę dla przeciwnika niezauważalna, dla widza z boku też niezauważalna, e, bo ciężko ją zarejestrować, jeśli jest odpowiednio zrobiona, w odpowiednim tempie i tak dalej, tak? Stojąc, rozmawiając z gościem, powinniście trzymać zawsze ręce w tak zwanym bezpiecznym trójkącie, czyli tutaj sobie rozmawiam z gościem i tak dalej. I widzicie, że jest coś nie halo. Coś kurwa kręci, coś tego i tego. To jest odpowiedni moment, żeby mu zajebać. Później już będzie za późno <laughs> i będzie już problem. I ja zrobię to bardzo powolutku. Powoli, to znaczy, że nie, nie uderzycie, tylko zrobię ruch, tak? Czyli rozmawiając z tego, oczywiście inicjuję ruch z nogi, uderzam taką, taki ruch. O. Nie potrzebuję daleko, daleko dystansu i uderzam. Prawie dziewięćdziesiąt osób, dziewięćdziesiąt procent osób, które zostały tak uderzone, już dalej, jeszcze dalej techniki kompletnie już nie robią. To jest uderzenie w krtań, które błyskawicznie blokuje, dławi i potem tak naprawdę co sobie wymyślicie, to możecie z nim zrobić. Czy zejdziecie mu za plecy, czy mu cokolwiek w krtanie wykonacie i tak dalej. Nawet jeśli ci gość zaczyna popychać, to słuchaj, mówiłem ci, strzał. Ale strzał będzie mocny tylko wtedy, kiedy dojdzie do tego noga. No. I tak naprawdę, gdybyśmy teraz rozmawiali, ja bym nie mówił o tym ruchu i bym wykonał tę technikę i stanął dalej i słuchaj, rozumiesz, to, to paru z was by mówił, kurwa, co tam się stało? My robiliśmy takie eksperymenty kiedyś na, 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 na ulicy. Docelowo atakowaliśmy nie przechodniów, tylko siebie. I e, na przykład była taka sytuacja, że klient dostał wpackę, jeden z tam powiedzmy naszych kolegów leżał na ziemi, i, a ja dalej z nim rozmawiałem, nie? I parę osób podbiegło do mnie i mówi, ten pan stracił przytomność, coś mu się stało, tak? Ja mówię, tak, tak, rozmawialiśmy i na chwilę padł. A padł po uderzeniu. Osobiście miałem taką sytuację, kiedy stałem na jakiejś tam bramce, przyszło mi czterech baranów, chcieli się wejść do lokalu, na siłę tu, wszystko i tak dalej, i jednemu zajebałem tylko jednego strzała i gość leżał. I taka konsternacja, trzech stoi. Uderzyłeś go? Uderzyłeś go, kurwa? Ja, no widzę, że nie zarejestrowali. Nie, poślizgnął się. O kurwa, Stefan, Stefan, co ci się dzieje, co ci się dzieje? Reanimacja, próbowali go tam kurwa cucić. Parę minut doszedł do siebie, wstał, ja go kurwa, i dał mi zapamiętał, że mu zajebałem. I ja go kurwa rozjebałem. Mówię, weź się kolega, mówię, zacznij kurwa, nawet stracił kurwa przytomność i yy, coś się teraz domyśla. I oni byli tak stąd, nie byli pewni kurwa, czy go uderzyłem, czy nie uderzyłem. Yy, wykorzystałem taką, taką ich nieświadomkę i to, że nie zarejestrowali, ludzie nie, nie rejestrują często takich krótkich uderzeń, takich szybkich. I można do końca udać, nie stary, ja go nie uderzyłem, nie wiem o co chodzi.
Tak? Bo, albo bo ten, co dostał w ryj, to wie o tym, że dostał w ryj, nie? Tylko jak dojdzie do siebie, to dopiero wtedy będzie coś dalej kurwa robił, tak? Ale z boku, pół, o kurwa, co się wydarzyło? Także, em, a, to o tyle jest to, to łatwiejsze, lepsze, że jeśli trafimy na punkt z otwartej ręki, to tak naprawdę nie zostaje nam do nawyku pięść, bo jak ktoś z was kiedykolwiek komukolwiek zapierdolił kiedyś, to zawsze jest tak, że jak zapierdoli, to dalej kurwa jeszcze ta pamięć mięśniowa go trzyma, bo szuka następnego celu, żeby zajebać, nie? I wtedy ktoś, kto nie zrozumiał, o co chodziło, ktoś leży, a ten ma zacisnątą pięść, na pewno mu jebnął. I wtedy w waszym kierunku może coś polecieć. Jako kontra. Nie od niego, tylko od kolegi. Ale kiedy jest otwarta ręka, to w wielu świadomości osób, kurwa, jak on mógł zajebać, kurwa, na otwartą łapę? Przecież na pewno mu nie zajebał, nie? A to, że się źle poczuł i kurwa stracił przytomność, to już jest jego problem, nie? Więc szukamy odpowiedniego momentu do tego, żeby... O właśnie. Nawet nie zdążył zareagować, podnieść rąk. Jedyne co teraz zrobił mógł naturalnie, to się odsunął, bo nie został uderzony. Dlatego, że zatrzymałem tą rękę, ale gdybym go uderzył, to już nie byłoby odsunął, tylko o, o, kurde, i to jest właśnie czas na to, żeby obejść i tak dalej, tak? Czyli taka, taki model treningowy, taki model ćwiczenia. Dlatego stoimy sobie tutaj w pozycji i angażujemy całą siłę, cały ruch do uderzenia. Tak? I kiedyś to uderzenie zaowocuje w sytuacji prawdziwej. Ćwiczymy.